Witam wszystkich serdecznie. Jesteśmy na pięknym łowisku Magnum Carp Lake z ekipą Stalomax. Przed nami przeprawa na stanowiska i będziemy dla Was łowić i pokazywać nasze przynęty, jak działają na tym akurat łowisku. Przed nami rozbijanie obozów, a teraz przedstawię Wam ekipę. No, wszyscy już rozbici. Jedziemy na stanowisko numer cztery. Zobaczyć, jak chłopaki mają poustawiane wszystko, jak przygotowani, jak nęcą, co zakładają na hak. Wszystko będziemy podpatrywać i Wam przekazywać.
Jesteśmy na stanowisku numer cztery, jesteśmy u Roberta. Robert akurat świeżo po zerwanej rybie. Robercie, co to się stało?
Co to się stało? Łowimy w miejscu, na którym jest bardzo duży garb, wychodzi do ponad metra wypłycenia i następnie schodzi do ponad pięciu metrów. No, rybka uderzyła z tych pięciu metrów. Mimo szybkiej kontroli, wejścia na ponton, wypłynięcie za rybką, no udało się rybie przetrzeć przypon o garb, że tak powiem. No gdzieś tam coś musiało być, jakieś betony albo zawada, po prostu ryba weszła, urwała przypon. Ale przede wszystkim co, jedną z takich bardzo fajnych przynęt, która właśnie dała pierwsze branie raptem półtorej godziny od wywózki. Jest to przynęta Fructus w rozmiarze dwadzieścia cztery milimetry oraz popek szesnaście milimetrów w kolorze żółtym. Było kluczem do sukcesu, że ryba mega szybko pobrała przynętę. Więc teraz szybka wywózka.
Robercie, powiedz, jak nęcisz? Grubo, delikatnie,
Jak nęcę, przede wszystkim jest ziarno, kukurydza, do tego są kulki dwudziestki, kulki szesnastki, pelet dwunastka, jest to wszystko zalane oczywiście bosterem Fruktuza. Jest około cztery do pięciu kilo włożone, że tak powiem, miksu na zestaw i to dało pierwsze branie.
czyli po tych pięciu kilogramach, które ten zaraz była, było brane.
Tak, zaraz było branie. Widocznie ryba od razu weszła w miejsce, że, że tak powiem, nęcenia, zaczęła żerować, pobrała przynętę.
Przy takim dużym upale, nie?
Tak, przy tak dużym upale, co prawda jesteśmy dopiero, no, zestaw jest około półtorej godzinki w wodzie był, nie? I od razu nastąpiło te branie, więc oczywiście to świadczy, że ryba żeruje, chce chętnie pobierać ten pokarm, smakuje jej to przede wszystkim. No i teraz liczyć na kolejne ryby, no.
No, będzie, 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 okej.
Musi być jak najbardziej, to jest dopiero początek, a jeszcze jest kilka dni przed nami.
Okej. No to, to, to liczę, że w nocy na pewno to będziemy u Ciebie zobaczyć rybkę, jaką, jaką będziesz miał.
Miejmy nadzieję, że wszystkie slingi będą pełne do rana.
Powodzenia, Robert. Jesteśmy nadal na stanowisku numer cztery. Jest z nami Damian. Damianie, pierwszy raz na łowisku.
Tak, tak, pierwszy raz.
Jak Ci się podoba?
No, otoczenie super, domki naprawdę fajne. Jeżeli chodzi o wodę, no to naprawdę różne głębokości, od pół metra przy wyspach nawet do sześciu metrów. No jest okej.
Dużo miejsca, nie? Dużo miejsca, dużo miejsca.
Dużo, dużo miejsc.
Powiedz mi, jakieś przynęty takie specjalne wybrałeś teraz na to zasiadka, czy standardowo twoje ulubione tu teraz killery poszły?
Znaczy no aku-, akurat ulubiona przynęta, na przykład popek, y, cytrus i tonący halibut.
O.
No tak bardziej w tym temacie.
Aha.
Jeden śmierdziel, drugi słodki.
Aha, czyli, czyli wszystko sobie wypoziomujesz, żeby to było, na co ryba reaguje w tym momencie, odpalisz ten, dużo nęcisz, mało nęcisz?
Dokładnie. Dokładnie. Staram się na początku drobno. Zobaczymy później. Czas pokaże, jak to powiedział.
A nie boisz się tych karasi? Bo to,
No, <laughs> zobaczymy. Na razie jeszcze nic nie ma, także jest okej.
to mówił właściciel, że, że masa karasi, że drobno posypiesz, to no zobaczymy.
No, czas pokaże.
Karasie się nie liczą. Przyjechaliśmy tu na karpie, na amury, pokazać ludziom, jak łowimy, więc fajnie, powodzenia, trzymajcie się.
Dokładnie. Dzięki bardzo.
Jesteśmy nadal na stanowisku numer cztery. Jest z nami Tomasz. Tomaszu, co powiesz o organizacji tych, tego spotkania?
Jeżeli chodzi, co mogę powiedzieć? Jeżeli chodzi o właściciela, bardzo nami się dobrze zaopiekował, poprzeprawiał nas z każdą, o, kilka stanowisk miał do przewożenia, sprzętu było od groma, więc
I kupę roboty miał, nie? Kupę roboty. No, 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 naprawdę cztery ekipy przewieźć, no trzy praktycznie, ale z tyle towarem.
ze sprzętem, ze wszystkim poradził sobie naprawdę wyśmienicie.
Praktycznie w dwóch godzinkach my zamknęliśmy się, nie?
Chyba nawet mniej, nawet, chyba nawet mniej to wyszło, więc akurat i taki bardzo pomocny i dobry człowiek, który wiesz, ja nawet jak coś się stanie, to on znajdzie rozwiązanie tak, żeby za, zaopiekować się ludźmi na tym.
No chyba nawet mniej. Szybko, sprawnie, dużo. No. Jak Ci się ogólnie podoba ogólnie łowisko?
No my jesteśmy na czwórce, na stanowisku numer cztery, tak jak widać. Jest duże, obszerne, są różne miejsca, w których można postawić zestawy, są górki, dołki, zróżnicowanie dna jest od pięćdziesięciu do osiemdziesięciu centymetrów do ośmiu metrów, także każdy znajdzie coś dla siebie, tak, żeby ryba coś tam za, zaatakowała, nie?
Co obstawiłeś?
Ja?
A, <laughs> jakie...
Ja się przygotowałem. E, wziąłem sobie ananasa, e, popka na Ronnie Rigu i drugie podejście mam na raczka, czyli ciem, ciemna kulka.
O. O, rak, rak.
E, zobaczymy co, czy będzie bardziej fluo, czy bardziej ciemne kuleczki, nie?
Czyli takie, takie mniejsze, mniejsze przynęty na razie tak,
E, tak, no testujemy, jesteśmy dzisiaj pierwszy dzień, jesteśmy, więc jakby zobaczymy, co będzie później, będzie w trakcie gdzieś tam.
a nęcenie jakieś takie bardziej
Ja małe ilości, małe ilości, żeby też tej ryby jakby, no przyjechaliśmy dużo osób, zobaczymy, nie?
małe ilości.
Jak wejdzie ryba, no to wtedy trzeba będzie ją podtrzymać, ale na samym początku.
No, ale już pierwsze branie na waszym stanowisku było.
Tak, kolega, kolega miał i to bardzo mocne, fajne branie. No niestety gdzieś tam się nie udało wyciągnąć tej ryby, ale jesteśmy dobrej myśli, że następna będzie już nasza.
Okej, dobra, Tomasz, powodzenia.
Dzięki wielkie.
Jesteśmy na stanowisku numer dwa, jest z nami Piotrek. Piotrek, na co łowisz?
Eee, standardowo, jak to się mówi, jedna wędka jest na śmierdziucha, druga jest na słodko. Eee, lewą wędkę akurat mam na tuńczyka, prawą wędkę na fruktuza. Eee, pod...
Przynęty duże, małe?
Eee, kulki mam akurat na jednej i na drugiej, na razie pojedyncza dwudziestka, zobaczymy, co się będzie działo, ale podsypujemy dosyć grubo, bo podsypane mam e, tymi samymi smakami, dwudziestka czwórka mieszana z szesnastką, e, zadipowane. E, no odkąd jesteśmy, to jedna jakaś tam delikatna, jakiś wyciąg był, no ale na razie nic się nie dzieje.
Na zestaw dwa kilo, pięć kilo poszło, ile poszło?
E, do wody poszło, ja wiem, ze dwa kilo na pewno podsypane, jest grubo podsypane, bo głęboko mam...
Na każdy zestaw. Na każdy.
Tak, na każdy zestaw. Zestawy są na około siedmiu metrach, także to się tam rozejdzie wszystko, nie? Jak sypaliśmy, futrowaliśmy z pontonu. E, no zobaczymy, co będzie.
Obszerne stanowisko, dużo miejsca.
Tak, stanowisko mamy akurat bardzo duże, tym bardziej, że tutaj trójka jest wolna.
E, możemy się troszkę tutaj bardziej na lewo wysunąć. E, jesteśmy we trzech na stanowisku, śmiało każdy ma dla siebie miejsce, także tutaj nie ma z tym problemu, to jest mistrzostwo świata.
Tylko ten upał.
No upał jest masakra, ale tutaj trzeba tutaj brawa bić e, inwestorowi, że mamy domki z klimatyzacją, także gdyby nie to, to byśmy chyba tutaj już zjechalibyśmy w tej wodzie, byśmy siedzieli.
Tak. O. To zaraz każdy zamiast... <laughs> Tak, fajnie. Dobra. Piotrek, yy, życzę powodzenia. Trzymaj się.
Nie dzięki. I widzi, mam nadzieję, że następne to widzimy się z rybą.
No i tak mam, mam nadzieję na to. Jesteśmy na stanowisku numer dwa. Jest z nami Maksymilian. Jest to świeżak w naszym teamie. Maksiu, skąd przyjechałeś?
No, pionki spod Radomia, także kawałeczek trochę tutaj miałem.
Ile jechałeś do nas?
Oj, cztery, cztery i pół godziny, także kawałeczek.
Czy warto było?
Oczywiście, że warto. Pewnie, że na, na karpie zawsze warto, łowisko mega.
Jak Ci się podoba ogólnie?
Klimat w domku robi swoje, także, także jest klimat.
Jak teamowicze? Jak, jak Cię przyjęli teamowicze?
Oj, ba-, bardzo ciepło, także, także jestem mega zadowolony, jak, jak na pierwszy raz takie wspólne łapanie, także jestem pozytywnie nastawiony do tego wyjazdu. Zobaczymy, co przyniesie nocka, bo nie liczę, że w taki upał złapie nam jakaś rybka. No i zobaczymy, tak?
No powiedz mi, jak tam e, przynęty duże, małe, to obstawiłeś?
No jak, ja klasycznie na grubo, kulka dwadzieścia cztery, popek szesnastka, jako, jako bałwanek, także ponęcone też grubo, bo dwadzieścia cztery i dwu-, i dwudziestki.
A.
Bez żadnej kukurydzy, bo nie chcemy, wiadomo, karasi. Tak, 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 peleci też były w miksie, więc na grubo ja stawiam, bo koledzy trochę drobniej.
Pelet jakiś podsypany, czy pelet?
Ja dwadzieścia cztery szesnastka, no zobaczymy, tak? Zobaczymy, jak to będzie wszystko.
Czyli to tak, ten, jak to mówią, że to będzie świeżak, to będzie numer jeden, to będzie tak czarny koń w teamie <laughs> teraz.
No zobaczymy, zobaczymy. <laughs> Zobaczymy, zobaczymy.
Dobra, Maksiu, powodzenia, czekamy na jakieś ryby od Ciebie.
No, oczywiście, że tak.
Jesteśmy na stanowisku numer jeden. Chłopaki na stanowisku mają już dwie ryby. Małe ryby, ale pierwsze ryby. Grzesiu, jak Ci się podoba na łowisku?
No, super jest. Stanowiska są zadbane, domki zajebiste, no i elegancko, no.
Grzesiu, powiedz mi, przynęty grube używasz, czy, czy...
Bardzo, bardzo grube. Te dumbbellsy ze Stalomaxa poszły na zestawy.
Jakie smaki?
Eee, tuńczyka i akurat teraz żech założył kukurydza z popkiem, też z fruktuzem.
Czyli na słodko, bo tu by fruktuzem, bo tu mówili, że, że jednak te, te śmierdzące zapachy, a to jednak kukurydza.
Tak, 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 tak.
Wiem, że to jest twój ulubiony zapach.
No, no.
Zawsze na wszystkich łowiskach używasz tego.
Tak, tak, tak. No to jest... Trzeba to wypróbować.
<laughs> A jak czy, czy to Magnum, czy magnumskie ryby to będą e, chciały.
No. No, no. Tak, tak.
E, powiedz mi, na zestaw dużo sypiesz?
Zobaczymy. No, teraz poszły łódki fal. Yy, kupowate, no.
Kupowate, kupowate, czyli, czyli spokojnie te pięć kilo do, do, do.
A. O, no.
O, to spokojnie, czyli grubo.
Dwa zestawy na początek to poszły.
Aż pod kark.
Fajnie. Dobrze, Grzesiu, słuchaj, życzę Ci powodzenia. Fajnie, że macie już pierwsze ryby.
Ja.
Teraz była informacja, że chłopaki na czwórce mają amura. Jedziemy zaraz do nich, bo nie będziemy go tam przytrzymywać, tylko szybko go pokazać Wam.
Tak, tak.
I no i tyle, Grzesiu.
Czekamy na konia.
Czekamy na konia. Jesteśmy na stanowisku numer jeden, jest z nami Tomasz. Tomasz, widzę, że jesteś, jesteś tu mocno przygotowany sprzętowo do wywózki, wszystkie G P S-y, echosondy. Jak wygląda u Ciebie dno na tym, na tym?
No powiem szczerze, że dno wygląda zróżnicowane. Zaczyna się od siedem i pół, później są różne półki. Ja ogólnie teraz stawiałem zestawy na pięciu metrach, pięć, cztery i pół. Jeden zestaw na pięciu metrach, drugi jest po...
Czyli jest coś, gdzie, gdzie można tej szukać, lokalizować tej ryby. Jest jakiś wybór. Nie jest to dno, jak, jak to mówię, typowo wanna, jest to zróżnicowane.
Można. Nie, jest ogólnie na Magnumie zróżnicowane dno, trzeba szukać. Postawiliśmy na półeczki i efekt jest.
I jak, jak tam, jakie przynęty? Co stosować?
No przynęty na jedna wędka poleciał tuńczyk dwudziestka podbity spice'em dwunastką.
Aha.
Druga wędka poleciał fruktus z kukurydzą.
Aha, czyli, czyli mieszańce, łamańce na słodko, <laughs> na, na słodko, trzeba próbować.
Dokładnie. Trzeba, trzeba próbować.
E, jedna ryba już jest.
Jedna ryba jest oczywiście.
Jak tam, jak tam y, hol z pontonu, wszystko
No wszystko dograło, ryba przyciągnięta do brzegu.
gdzieś około ile miała dyszka?
dziesięć, dziesięć dokładnie, dokładnie, w granicach dziesiątki.
dziesięć, dziesięć, dziesięć. Czyli na początek jakaś fajna ryba już jest.
Jest kontakt z rybą, to jest najważniejsze.
No to po, po kilku, trzech, czterech godzinach dopiero pierwsze, pierwsze jakieś, jakieś efekty i to już w takim słońcu, nie?
Dokładnie.
Że to już jest.
No widać, że ryby się wygrzewają, bo większość ryb jest, co echosonda pokazuje, na powierzchni, ale coś się długo.
Czekamy na noc, na, czekamy wszyscy na noc, że myślę, że się i te, i te wielkie konie wyjdą.
Noc, noc pokaże, no. <laughs> Zobaczymy.
<laughs> Dobra, dzięki Tomasz, powodzenia Ci życzę.
<laughs> Oczywiście. Dzięki. Dzięki.
Jesteśmy na stanowisku numer jeden, jest z nami Łukasz. Łukaszu, skąd przyjechałeś do nas?
Z okolic Lublińca, Kochcice dokładnie.
Lublińca. E, jesteś długo u nas w teamie?
Nie, parę miesięcy.
Czyli świeżak, bo chyba Max jest naszym świeżakiem, ty jesteś takim trochę starszym świeżakiem. Powiedz mi, bo widziałem, że tam przy takim zatopionym drzewie łowisz.
Dokładnie.
I powiedz mi, czy tam jest coś takiego fajnego, charakterystycznego?
E, ogólnie tak. E, szef mi powiedział, że tam jest po prostu tako, taki top miejsce. No i po prostu tam zostawiłem, tam jest pięć i pół metra.
A, pięć i pół metra, jednak, przy, jednak jest tu, jest tu głęboko, niby jest zatoka, ale jest głęboka zatoka.
Dokładnie. No.
Powiedz mi, e, na co obstawiłeś? Co jest na haczyku?
E, Fruktus.
Fruktus. A, cały czas totalnie, wszystko fruktus.
Dokładnie. To jest, dokładnie. To jest tylko moja taka typu, tak topowo przynęta i nie zmieniam.
Aha. No, Fruktus strasznie, strasznie się sprawdził teraz wszystkich tych naszych testerów i, i ludzi łowiących na, na przynętę Stalomaxa, że Fruktus przychodzi do miana topowej przynęty praktycznie w jeden rok, bo pobił już ananasa, więc y, Będzie dobrze, będzie dobrze.
Oby tak dalej.
Grubo nęcisz, czy, czy delikatnie, czy tak jak, jak cztery kilo?
No tak około cztery kilo.
cztery na zestaw, czy, czy ogólnie tak podzielone na dwa zestawy?
Nie, na jeden.
Na jeden. O, czyli, czyli, czyli grubo, grubo czekamy, aż ten, ten karp trzeba.
Dokładnie. No tu trzeba, bo...
Słyszeliśmy, że tu są duże ryby, ryby lubią pojeść, <laughs> a już leszcz wyszedł.
Ale już leszcz weszedł, także...
Ale jakiś karp też już był.
Tak.
No, czyli jakiś fajny lampasik.
Fajny lampasik.
Dobrze, Łukaszu, no to powodzenia Ci życzę. Lecimy dalej na stanowiska, bo słyszeliśmy, że właśnie na czwórce jest złowiona ryba. Lecimy tam. Powodzenia, trzymaj się. Strzałka, hej. Jesteśmy na stanowisku numer cztery. Mieliśmy informację, że jest tu ryba. Co to było?
Mm, Amur.
Amur. Na co wziął?
Amur o dziwo nie wziął na nic słodkiego, tylko wziął na raczka, którego wcześniej prezentowałem i właśnie poszło na jednak śmierdziela.
A jesteś, jesteś jedynym, który łowi na raka, bo jak tak rozmawiałem z chłopakami, wszyscy obstawiają albo fruktuza, albo tuńczyka. E, ja akurat mam squida na, na haku, a ty masz raka.
Okej.
No i amur zasmakował.
I Amur zasmakował raczka. Mam nadzieję, że Amur przy, przy, przyniesie jeszcze kolegów swoich, ewentualnie karpie jakieś.
No bo to był taki, taki mniejszy amur z tych, z tych.
Mniejszy, tak, to jest taka zarobieniówka, która tu jest, która gdzieś tam około siedmiu kilogramów gdzieś tam sobie pływa, ale mówię, no z rakiem na przykład ja mam tak, że rak otwiera mi każdą wodę. I jakby to jest mój must have i jakby zawsze na jednej z wędek ląduje, nie?
Aha, czyli, czyli top on the top.
Tak, mój, mój zdecydowanie. <laughs> Także tak to wygląda.
Fajnie, dobra, no to, to czekamy na kolejne zgłoszenie i życzę powodzenia, ale to teraz takie, takie dwadzieścia plus.
A, dziękuję. A daj, oby tak wyszło, oby tak wyszło.
Dobra, na razie, gratki, hej.
Dzięki wielkie. Hej.
Robercie, po pierwszym nieudanym holu z ryby jest pierwsza ryba u Ciebie. Co to, co to jest?
No jest pierwszy amurek, który skusił się fajnie, bo na fruktuza ponownie kulka postawiona.
Aha, czyli, czyli na słodko, na słodko, teraz bardzo na słodko. E, powiedz mi, jeszcze mocniej posypałeś, bo jak wyszły amury, to...
Powiem, ponownie poleciało około czterech pięciu kilo miksu do wody.
Aha, czyli, czyli, czyli będziesz przeławiał te amury. <laughs>
Nastawiam się na jedną konkretną, piękną rybę, pięknego Azjatę.
Aha, dobra, fajnie, no jest, jest pierwsza ryba, to cieszy, no i gratulacje.
Jesteśmy na stanowisku numer dziewięć. Jest z nami Paweł. Pawle, jak Ci się podoba na łowisku?
Pierwsze wrażenie jest, jest super. Jest super, ale zacznie, zacznie bardzo gorąco.
Gorąco, ciepło dzisiaj.
Jest gorąco, jest ciepło. E, na, po pierwszych paru godzinach można powiedzieć, jeżeli chodzi o warunki, jest super. E, aczkolwiek bez pika.
Bez pika, bez pika. Nasze, nasze stanowisko czeka na dużą rybę, bo też widziałem, że sypałeś dość grubo do wody.
Bez pika.
Czyli na zestaw pełno łódka, e, czy jeszcze przewoziłeś, dosypowałeś, czy jeszcze przed wieczorem będziesz coś dosypywał?
Tak. Nie, nic, nic nie będę zmieniał. E, zostawię to na dwadzieścia cztery godziny.
Aha, czyli nie będziesz.
Nie będę rano tego przewoził. Zostawię to na dwadzieścia cztery godziny, czyli jak przyjechaliśmy.
Aha. Czyli tak, tak zalecił właściciel, żeby położyć, poczekać, bo ta du...
On mówił, że nawet można troszeczkę dłużej to przetrzymać, ale ja tak dwadzieścia cztery godziny i, i przewieziemy.
A przynęty y, duże?
To znaczy tak, e, fruktuza mamy bałwanka, e, a drugi zestaw jest e, delikatniejszy na jednego pop-upa.
Pawle, ty prosto do nas z Danii przyjechałeś, czy byłeś po prostu...
Nie.
<laughs> Powiemy, że na, na duńskich rejestracjach przyjechałeś?
<laughs> Tak, nie. To było tak, że przyjechałem w okolice Szczecina, żeby nie jechać tysiąc kilometrów, to zjechałem w okolice Szczecina i później te prawie sześćset tutaj.
Aha.
Nie.
Aha, czyli sześćset, czyli praktycznie najdalej, najdalej no masz do nas.
Tak.
No to jesteś u nas w teamie już yy,
Będzie rok czasu prawie.
będzie rok czasu, czyli już taki powiedzmy weteran, przełowiłeś te przynęty. No ale fruktus, jednak ten fruktus.
Fruktus, Fruktus i Spice. W tamtym roku Spice dużo i w tym roku no Fruktus. Fruktus.
Fruktus, fruktus. Króluje fruktus, robi się taką topową naszą przynętą. No właśnie też ostatnio też mówiłem chłopakom na stanowisku numer jeden, że fruktus przebija ananasa pod kątem łowienia.
Moim zdaniem tak. Moim zdaniem on po prostu łowi na każdej wodzie jak dla mnie.
No. Hmm, czyli jest to taka uniwersalna zanęta, taka topka na każdej wodzie.
Tak.
Bo ja też słyszałem, że na, na dużo łowiskach chłopaki łowią, na innych łowiskach, na trudnych, na łatwiejszych, zawsze gdzieś ten fruktus.
Według mnie tak. Zawsze jest fruktus, gdzieś tą jedną wędkę cały czas y, mam na, na fruktuza i cały czas coś tam.
Okej. Dobra, Pawle, no to powodzenia. E, Będzie mi bardzo miło, jak będę Ci podbierał rybę, <laughs> jak jadę z tobą na, na pontonie i czekamy na tego kloca.
Dobra, dzięki.
Jesteśmy na stanowisku numer dziewięć. Łowię tutaj z Michałem i z Pawłem. Michale, Ty już tu byłeś na tym łowisku, na stanowisku numer osiem. Jak wtedy było?
No tak, tak. Było, grubo było, nęcenie było obfite.
Grubo. <laughs>
Wtedy złowiłem, byłem na, od niedzieli do niedzieli, złowiłem gdzieś osiemdziesiąt karpi.
A, czyli było, były też tam takie...
Bardzo dużo było nęcone.
Królowa przynęta
Przy, przy, przeważał, przynęta przeważała kukurydza.
kukurydza, czyli jednak ta kukurydza, bo wszyscy mówili, wszyscy mówili, że jednak jakieś te, te śmierdzące, a jednak ta kukurydza, ta mleczna kukurydza od nas, no tym bardziej króluje i na takiej ciep...
Słodko, słodko, tak. Tak, tak. Króluje, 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 tak. U mnie, u mnie to jest też numer jeden, nie?
No tak, Grzesia też naszego Timowicza, a twojego brata kukurydzę ulubioną przynętą ze Stalomaxa, czyli na te upały tu próbujecie, bo y, też Grzesiu próbuje tą kukurydzę.
Tak. A. Tak, właśnie.
Ty, czy ty teraz masz tą kukurydzę tu na
Y, y, właśnie zmieniłem na coś, coś innego, na fruktuza.
fruktuza? <laughs> No to...
Kula, kula dwadzieścia cztery podwieszono dwudziestką pop-upem.
Aha, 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 czyli, czyli
No a drugie mam na tuńczyka.
tuńczyka, tuńczyka.
Tuńczyka, tuńczyka.
Tuńczyk jest bardzo intensywny, on bardzo, bardzo przyciąga te ryby, jest na tyle mocny, że ta ryba go szybko zlokalizuje z tych
I, no i grubo, i grubo zasypane, nie?
z, i grubo zasypane. Pełne łódki, pełne.
Tak.
Czy będziesz, czy jak, jak będziesz trzymać tą przynętę do jakiegoś brania, czy...
Pełne łódki, pełne łódki. Do brania, do brania będę trzymał, myślę, do rana. Jak, jak się nic nie zmieni do rana, to będę rano dopiero przewoził, nie?
Aha, aha. No to ja zrobię inaczej, bo akurat jak, jak już tu mówimy, ja łowię na tuńczyka i na squida. Nikt nie łowi na squida, ja, ja łowię teraz tu na squida. Zasypałem też grubo, samymi kulami, peletu minimalnie, tylko gdzieś tam kilka garści. Zobaczymy, co będzie ten. Natomiast nie będę trzymał, tylko ewentualnie będę donęcał i prze, przynęty cały czas zmieniał, bo
Spróbuję, spróbuję jeszcze właśnie z, zanęcić rakiem, bo mam raka. No zobaczymy, czy, czy ten rak coś też nie, nie zadziała.
no chłopaki, chłopaki już tam na stanowisku numer cztery złowili amury, amury na raka. Znaczy, no jeden chłopak, Robert tam złowił już na, nie Robert, czy, czy Tomek, Tomek na raka, czyli ten rak już tu się sprawdzał.
Sprawdzę.
Są no, kilka godzin po połowieniu już są jakieś pierwsze efekty, to, to świadczy, że
No i zrobię, i zrobię tak, że, że może zrobię zmniejszę przynęty, może zrobię na Roniego, jakiegoś dombersika dam, albo malutkiego takiego pobabka.
aha. Czyli jak, jak nie będzie jakiegoś ruchu.
Dwunastka. Tak, to zmienimy na mniejsze przynęty, nie?
Mm. Dobra, dobra. Okej, dobra Michale, czyli, czyli czekamy na tą duże, dużą rybę.
Trzeba.
Powodzenia.
Dzięki.
No i kończymy pierwszy dzień na łowisku Magnum z ekipą Stalomaxa. Pierwsze rybki po kilku godzinach już trafiły na mata. Nie są to może duże rybki, ale są rybki. Przy takim upale, jaki dzisiaj był, trzydzieści trzy stopnie w cieniu, no to to jest już jakiś, jakiś efekt. Zobaczymy, co przyniesie noc i z tego miejsca serdecznie Was zapraszam na drugi odcinek naszego filmu. Cześć!